W tym momencie zakręcimy oficjalnie, jak zakręcił twój stary na balecie dupeczkami w 69. byku malinowy, więc zobaczymy, kto zgarnie dzisiaj konkretną nagrodę, bo aż dwie dyszki. Ezio 1515.pl. Witam serdecznie tutaj Polaka, rodaka, pysznego biedaka, giga odcinek. Siemano byku, wygrywasz dwie dyszki, zgłoś się na e-mail.
To jest życie, kurwa. Rogali, kurwa, z rana. Kot xtony, kurwa, z rana. Jadymy, kurwa, se gramy tego. What tego, co go do.
Siema widzowie, witam serdecznie, Tony z tej strony, elo elo 320, wjeżdżam tutaj jak król wzgórza na rejon, what tego co witam serdecznie widzowie. Lecimy dzisiaj z CSGO Skinsem, zobaczymy, co tutaj się podzieje, mamy złoto 85, polecimy z tym do koski. Widzowie, no nie chcę się chwalić, ale zaraz będę w topce. Będę w top 1 król wzgórza, bo nazbierałem trochę punktów, takie tam skromne 1 384 000 punktów, więc chcę je zdepozytować, bo chcę się tutaj pojawić w top 1, widzowie, więc ja wjeżdżam tutaj na rejon na samym początku tutaj tego odcineczka, depozyt klikam, pach. Don't be greedy, you let your viewers win something. Dobra widzowie, ja już wiem, o co chodzi. Nie mogę wpłacić, bo youtuberzy nie mogą zabierać wam nagród i to jest zajebiste, więc dobra, ale chciałem się po prostu top 1 wbić, no ale dobra, można, więc klikam. Co? What? What? Kurda, what?
All the other king,
Fajnie, że nie można wpłacać, jeżeli ktoś jest youtuberem, bardzo dobrze, nie zabiera wtedy miejsca. Top 1, więc to jest pięknie, jest cudownie, jest fantastycznie widzowie. Case Battle wjedzie na rejon na pewno. Mamy trochę punktów tutaj też, to może sobie nimi uratujemy się, ale Love Case niech będzie, zostanie otworzony. Od tego mamy nowy tryb szare, więc wjeżdżamy na szare, zobaczymy, jak tryb szare wyjdzie tutaj na rejon. Zobaczmy sobie, jak to będzie wyglądało. Jak to będzie wyglądało, Boziu. Dobra, dołączył ziomek i samu sobie dorzucimy tutaj do zestawu i wjeżdżamy na rejon. Zobaczmy, jak to wygląda. Zobaczmy, jak to wygląda tryb szare. Tryb szare. I czy my zeszarujemy 80 gieta? No nie wyszło to szare, nie wyszło to szare. Ale spróbujmy jeszcze skopiować tą bitwę i utworzyć taką samą. Uwaga, może się uda, może się uda, widzowie. Tryb szare może tutaj odda. Może tutaj tryb szare odda na rejon, więc będzie spoko. Zobaczymy. Dobra, Michael wjeżdża na rejon. Tryb szare. Testujemy, testujemy tryb szare.
To niezły tryb szary. Dobra, zobaczmy, co tu będzie. Podzielimy się i wyszło jeszcze mniej, więc lipa trochę, lipa trochę, panowie. Lipa trochę, panowie. Dobra, musimy wjechać do sklepu. Wjechać do sklepu na coś takiego. O, pyk, kup przedmiot, pach. Kupiliśmy, zobaczymy, ile ten Glock jest. 39 zł. Dobra, to jest spoko kwota, żeby zrobić z niej kosę, więc wjeżdżamy, potestujemy nowe skrzyneczki eventowe. 4,20 kosztuje taka skrzynka, więc 5 razy ją pykniemy. Na dwie osoby, na trzy osoby. Tryb szary na razie nie, zobaczymy tryb zwykły tutaj, normalny. Tak jak powinno być. Po Bożemu. Po Bożemu wjeżdżamy na rejonik. Po Bożemu. Alex niech wjedzie na rejon i nikt. I wolałbym, żeby dołączył jakiś gracz. Byłoby ciekawie, widzowie. Subskrybujcie kanał, bo w przyszłości będzie jeszcze więcej filmów fajnych. Ale wam powiedziałem teraz to ja wam powiedziałem, co widzowie? Teraz to ja wam powiedziałem. Niedługo będą te bliki wysyłane z konkursu, także nie bój ta żaby. Tony tutaj wszystko załatwi. Czekam na wypłatkę i będzie pysznie. A co tutaj trafiają? Co oni tu trafiają? Takie fajne rzeczy. Ja też chciałbym trafić coś fajnego. 10 zł. Lecimy tutaj porówno. Lecimy tutaj porówno, ale Tony musi się przebić. Tony się musi przebić. 16 zł, 19 zł. Oj, oj, oj. Nie jest zbyt przyjemnie. To nie jest przyjemniaczek. To nie jest przyjemniaczek, byku. Niestety nie udało się. Bitwa przegrana. Więc troszeczkę lipa, troszeczkę lipa, kurde bela. Gdzie jest tryb szary? Gdzie jest tryb szary? Dobra, zobaczmy w takim razie jeszcze raz tutaj te bitwy, te skrzynki. 16, ok, dodaj skrzynkę. No to jak nam nie wyszło, to może tryb szary jeszcze zobaczymy. Tryb szare na dwie osoby taki tryb szary. Zobaczmy, co będzie tutaj, co wjedzie na rejon. Czy ktoś dołączy do tak cudownej bitwy? Sprawdźmy to, byku. Sprawdźmy to, byku. Czy ktoś dołączy do naszej bitwy, czy nikt nie chce grać trybu szare? Dobra. Chyba nie chcą grać. Chyba ten tryb jest słaby, ale to obczajmy zaraz. Zobaczymy, jak to w trawie piszczy. Byku. Od tego, co go do... No ładnie tutaj sam trafił. Się miałem wkurzyć, ale przecież zbieramy razem kaponę. Więc zbierajmy, zbierajmy, bo na razie nie ma z czego się dzielić, panowie. Nie ma z czego się dzielić. Oj, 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 słabizna. I proszę, proszę coś dobrego, proszę coś dobrego. O, coś może tutaj wjedzie na rejon. Dobra, zobaczymy, ile to wyjdzie po połowie. 21 zeta, ładnie wjechało teraz. Git, git, troszkę jest farcik, nie powiem. No to zróbmy sobie te 5 skrzynek, 21 zł, elegancko, pyk. I tryb underdog, 4 osoby, rozpierdzielam teraz, rozpiździelam. Rozpiździelam na rejonie, tryb szary, fajny tryb, nie ma co gadać. Można jak najbardziej. I samo, pyk. I zaraz się okaże, czy my w ogóle coś wygramy, widzowie. Czy my coś wygramy, widzowie. Ja już wygrywać nie muszę, bo jestem normalnie bogaty, taki bogaty, że chyba widzom zacznę oddawać wszystko. W piździe. Od tego, co go do. Od tego, co go do. No i Alex wygrywa. Frajer bity.
Tony trafia cały czas dobre itemy. Teraz Michael na rejonie. Teraz Michael na rejonie. Trafił coś dobrego. Tony to zgarnia na razie. Tony to zgarnia. Oj, Tony. No i po co żeś to trafił? Po co żeś to trafił, Tony? I znowu żeś przedupczył. Jeszcze 3 zeta nam zostało, więc można pyknąć sobie jakąś skrzyneczkę. Jakieś tu webcase'y, gościu. Niezłe webcase'y. 3 medium case otwieram i zobaczymy, co nam poleci z medium case'a. Crazy Revolver? Nie, to będzie P90 Grim o wartości 71 G, więc słabo. No nie udaje się ostatnio zrobić tej kosy, ale może wam się uda. Wbijajcie, pamiętajcie z kodu. Kod jest mega, mega fajny. Wbijasz tutaj, wpisujesz sobie kodzik xtony, od tego co goda, 10% bonusu, darmowy 2.10. Pozdrawiam serdecznie widzowie, pozdrawiam serdecznie i